Tak, teraz posprzątam tą grządkę, czy tam tę grządkę właściwie. O, tutaj te pozostałości to są wszystko yy, albo nagietek, albo turki, ale chyba nagietek. Aksamitka znaczy się albo nagietek, o tak, bo nie wszyscy wiedzą, co to turki. Yy, no i wysprzątam tu, spulchnię ładnie, przegrabię i na to miejsce posadzę bób za chwilę. Yy, tutaj jest taki czepak. O. I ten czepak, tutaj będzie sobie na dole rósł bób, a oprócz tego z dołu do góry pójdą sznurki, tak po skosie, od brzegów grządki. Z jednej i z drugiej strony może, a może nie, bo żeby cienia za bardzo nie było. Nie, no to z jednej strony tylko. Zrobię takie sznurki i do tych sznurków, przy tych sznurkach później w maju posieję fasolę tyczną. No średni pomysł, wiem. Trochę może zacieniać ten bób, ale może zanim taka urośnie i będzie zacieniać, to już bób będzie do zbioru. No po prostu nie mam gdzie jej posadzić. No zobaczymy, może jeszcze z tego pomysłu zrezygnuję. Ale na razie, w każdym bądź, w każdym bądź razie, na razie tutaj sadzę bób. Zacznę zabawę od wyrywania tego. One co się na pewno wysiały pięknie. Będą sobie rosły znowu. Albo gdzieś tam żonka poprzesadza, nie wiem, zobaczymy. Tak, mam żonkę, tylko mam żonkę, która nie lubi być filmowana, więc na filmikach jej raczej nie będzie, chyba że się przekona kiedyś. Nie wiem. Na razie nie.
Dobra. Pokażę Wam, jak wygląda ogródek. dwudziesty czwarty luty, przypominam, dwadzieścia cztery. Ciepło, słońce. No, dzisiaj jest dwanaście stopni chyba. Zobaczcie, maliny. Popatrzcie, maliny już puszczają. Widać? Mam nadzieję, że to widać. E, tu będzie lepiej widać. Tu. O, widzicie? O, jak maliny puszczają. E, tak. E, patrzyłem, czy mam mikrofon włączony, bo zdarza się, że nie włączę. I teraz idę zobaczyć, jak tam brzoza, bo tu mam brzozę. Jedną, taką dużą, tam drugą, taką trochę słabszą. No i jeszcze nie puszcza, jeszcze widzę, że jeszcze. Jak tylko zobaczę objawy, że zaczęła ciągnąć soki, to będę w tym roku ściągał z niej oskołę. Nie robiłem tego jeszcze nigdy, zobaczymy, jak to będzie. Tu mam jeszcze porki, pory z zeszłego roku. Spokojnie, zawsze zostawiamy tak na zimę. No, czereśnia to już powiem wam, patrzcie, ta to jest taka większa, co mam. O, to ona już ma takie pączki. Ona jest chora w ogóle, ma grzyba. Niestety będę ją musiał pryskać w tym roku, bo inaczej chyba jej nie uratuję w inny sposób. Zobaczcie, tu brzoskwinia.
Jak brzoskwinia. No, brzoskwinia również zaczyna puszczać. O, o, proszę. Tak, nieźle. Nieźle, nieźle to idzie. Przejdźmy się tutaj. Mam tu straszny bałagan. Nie wyrabiam się po prostu. No, winogrona to wiadomo, że jeszcze nie. Ale porzeczka, no ta tutaj puszcza, ale no jeszcze nie tak jakoś mocno. Zresztą porzeczka sobie poradzi. Nawet gdyby przyszły jakieś przymrozki. Tu łażę w truskawkach. No tam jagoda kamczacka to już jest w pełni, nie? Pójdę od drugiej strony, bo tu pod słońce. O, jagoda kamczacka to już o, w pełni. Ale czy kwitnie? Eee, no ma pączki, ale jeszcze nie kwitnie, ale pączków ma już dużo. Także, aha, co wam pokażę jeszcze? Może pójdę z tej strony. No tutaj jest morela. No to już ma naprawdę pączki, za chwilę mi zakwitnie. Mam nadzieję, że nie na dniach. Może jeszcze zdążę. Bo widziałem, że tam dwie noce za chwilę mają być minus jeden, minus trzy. No to jakby rozkwitła, no to opadną kwiatki. A znaczy, no to też zależy, jakby to mróz idzie takimi falami, zależy jak tu się trafi. To jest pigwa. Ta pigwa już też puszcza. Ja nie wiem, czy to widać, bo mi tu się w ekranie na smartfonie słońce odbija. Ale no patrzcie, jakie to już ma duże. I nie widzę, co filmuję tak naprawdę. O, tu jakie już ma duże list, no prawie listki już. No i teraz pokażę wam czosnek. I zobaczcie, jaki on już jest. I możecie się cofnąć do filmików moich wcześniejszych z tego roku tu. No innych nie ma, bo dopiero w tym roku zacząłem. I tam pokazuję ten czosnek, jaki był. Możecie sobie przejrzeć, zobaczycie, w jakim tempie to w tej chwili wszystko rośnie. To jest po prostu niesamowite. On rośnie z centymetr dziennie, to tak minimum. Tak ruszył. No. Tak to wygląda. Jest tego naprawdę. Yy, mam tu sporo pracy, a chodzę i filmuję. <laughs> Ale to tak w ramach odpoczynku chwilowego.
Wam pokazuję, co się dzieje. A tutaj mam taką młodszą czereśnię, inną odmianę, taką wcześniejszą, czy nie, późniejszą właśnie od tamtej. No, ona już też ma pączki. No. Widzicie? Nie, bo ja nie widzę. <laughs> Pod światło, tak będzie lepiej. O, o, tu widać, że już wszystko nabrzmiałe. Zaczyna puszczać. Biedronka, proszę. Idzie sobie Biedronka. dwudziestego czwartego lutego. Biedronka. Zresztą Biedronka. Kilka dni temu widziałem pszczołę jedną już latającą. No także trzeba wszystko w tempie po prostu, w tempie ekspresowym się brać za to. Bo po prostu no jeżeli to już rusza, to trzeba to przycinać. To co ma być przycinane na przełomie marca, kwietnia, to trzeba przycinać teraz, bo to niepotrzebnie teraz straci siły na te wydawanie tam listków i gałązek z tych miejsc, które i tak obetniemy, nie? Także no trzeba to przycinać. Powiem wam, tutaj mam mirabelkę, czyli ałyczę i ona już też pączki ma jak nie wiem. No, także to już teraz pójdzie szybko. No dobra, biorę się dalej do pracy. Bób sadzimy po dwa, trzy ziarenka w gniazdach co dwadzieścia pięć centymetrów, a rzędy w odstępie pół metra na głębokość pięciu centymetrów. Więc ja sobie zrobię tu rowek. Będzie mi łatwiej. O, jeden, dwa, no trzy, więcej mi tu nie wejdzie. Zresztą y, zrobię najpierw ten jeden, zobaczę w ogóle ile, na ile mi tych nasion starczy. Mam tylko trzy paczki. Zobaczymy, ile tam ich jest. Ups.
No. Spadliście na ziemię niestety. Ten głupi statyw mam taki, że... Uff, brak słów po prostu na to taki statyw. Taki kij, który też może robić za statyw. Dobra, spróbuję tak, może będzie się, nie będzie się przewracał. No i dobrze. Jedziemy po trzy. Trzy, dwadzieścia pięć, tu trzy, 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 cztery, bo to jedno to jest mało, że tak mało, to jeszcze takie, które w ogóle nie puści. Raz, dwa, trzy, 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 trzy. I paczka się skończyła, nawet nie starczyło na jeden rządek. Pewnie będzie trzeba dokupić tego bobu. A tu jeszcze dwa dorzucę. No i jeden rządek mam. Teraz wbiję tu patyczek. Wbiję patyczek i zasypię.
O, tu muszę przejść wam. No i tu coś za płytko poszło. To dusimy. Ok. No i pięćdziesiąt centymetrów. No to gdzieś tu powiedzmy dwadzieścia czterdzieści tu. O. Ok. I jedziemy. Następny rządek. Trzy. Znowu jedno nasionko do wyrzucenia. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy, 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 jeden. No dobra, to mamy. I znowu zasypiemy.
Może wrócimy do kur. Hops. Dobra. Patyczek. Patyczek. I trzeci rządek. I trzeci będzie tu. No, na cały mi nie starczy. No trudno, zrobię tyle, ile starczy. Nie będę już dokupował jednak. Trzy, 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 trzy. O, no idealnie będzie trzy. To jakby tu było więcej. Trzy i dwa na koniec. No dobrze, nieźle. Dobrze. Dobra, zasypię. Dobra, i trzeci, y, trzeci patyczek wsadzimy. Jakiś taki w miarę. I to. Okej. No i bób posiany.
Teraz tak, tutaj posadziłem sobie tą białą cebulę, dymkę, a tu zaraz obok posadzę tą czerwoną.
Patyczki jak zwykle. O. No kto to zapamięta? Odkąd dokąd co jest? Tu patyczek, tu patyczek. Chyba na końcu jeszcze też dam. O, tu też dam dokąd to jest. O. I zasypiemy. I tak, zostało mi jeszcze dosyć sporo tych cebulek, ale na razie więcej nie będę sadził, bo tak naprawdę nie wiem, gdzie te następne wsadzić. Może później, jak już trochę mi się tutaj yy, wyklaruje, co dalej jeszcze gdzie będę miał. To znaczy ja mieć więcej, to ja wiem, gdzie co będzie. No ale gdzie tam może mi się uda gdzieś to jeszcze później. Przepraszam, alarm mi się włączył w telefonie. Yy, może mi się później wyklaruje, gdzie to po prostu jeszcze wszystko umieścić pozostałe. A jak nie, nie no, gdzieś je na pewno wcisnę. Zobaczymy. No chciałem, żeby te tutaj miały takie dedykowane miejsce, żeby po prostu, żebym był pewien już, że one mają y, dobre miejsce nasłonecznione, takie jak powinny mieć. I jeżeli w tym roku mi nie urosną takie jak powinny, no to już więcej cebuli nie będę sadził, bo znaczy, że coś tu y, w glebie im brakuje.